Okej, więc została minuta jeszcze do banerów i 4 godziny na skończenie jakichkolwiek rotacji, jakie tutaj mieliśmy. Więc tak. Na part 2 będzie Omega i Gogeta SSJ4. I oczywiście ich banery będą odwrotne do tych, co mieliśmy na part 1, czyli w przypadku Gogety Carnival będą to Gammy, będzie to Super Saiyan 2 Gohan, SSJ3 Goku AGL, który się transformuje do SSJ4 i STR Gohan. Natomiast na banerze Omegi będzie, kurde, fajnie jakby mi to przestało, ale dobra. Będzie Pan Banerowa, będzie Tech Vegito, będzie jeszcze AGL oraz Int Broly. Więc, no cóż, zaczynamy. Mamy także tikety. Możemy wykonać dwie rotacje. Już wam pokazuję też. Gdzie są te banery? Tylko tutaj są te banery. Możemy wykonać na tych czterech banerach, z czego mamy chyba większe szanse na zdobycie głównej postaci, ale to warto zrobić po prostu już pod koniec tych waszych summonów. Później jeszcze będą drugie tikety chyba, z tego co pamiętam, za misję, bo teraz powinny być też misje. Więc na drugą nóżkę <laughs> można zrobić, o ile to nie zniknie, ale to zaraz zobaczymy. Więc lecimy. Najpierw zrobię to na Omedze, ponieważ mam na niego też chrapkę, szczególnie przez Extreme Team. Mamy Pan, mamy tego Super Saiyan Goku, który jest Super Vegito, Broly Int, Broly AGL, Tech Zamasu, Super Saiyan 4 Goku i Vegeta, Tech Gogeta, prawdopodobnie Eza dla Gogety, Majin Buu Int, Seza. No i lecimy. No i ma... O, Kid Goku! Czy to jest combo? Bo są nowe animacje. Ale tutaj nie dali. O, mamy coś. Mamy gwarantowane. Fajnie. Na początek. I kto będzie? Jakbym teraz dostał Megę, to mogę już przestać samo o tym banerze. Dobra, tak. Gogeta. W ogóle pierwsza dupa dla mnie. I AGL Gohan. I tak samo jak na part 1, 3 plus 1 jest.
Goten i Trunks.
やってやるぜ。
SSJ. O, i teraz są inne animacje. Więc wydaje mi się, że teraz jest też gwarantowany. SSJ4 Goku? Nie, nie ma SSJ4 Goku, ale wydaje mi się, że to jest gwarantowana animacja jakaś. Nie wiem, jakie są animacje, więc będę wszystko mówił, że jest gwarantowane. Jest Vegeta LR, okej. Na 69%. I Pan STR, super. I ostatnią postacią jest Oceanus, okej. Mnie to bardzo cieszy, ponieważ banerówkę mam z głowy. I teraz trzeci. O! Gwarantowane!
やってやるぜ。
Jest Omega gwarantowany. Proszę. Akurat wpadł. To mogę już olać ten baner. Wszystko dostałem, co chciałem. Jest kopia do Vegeta, jest Omega i jest jeszcze Broly, ale Broly'ego chyba mam na Rainbow. Jeszcze coś? No jeszcze darmowy został. Może jeszcze jeden. A, niestety.
やってやるぜ。
<laughs> Wyfarmiłem wszystkie animacje, jakie mogłem. Pytanie, czy zawsze za każdym razem, jak jest SS... Tfu, są animacje GT, w sensie te screeny, to jest coś takiego, nie wiem, może featured. I nic. Ten Goku, chwilkę, ten Goku będzie miał Ezę. Dobra, teraz przejdziemy sobie na baner Gogety i zobaczymy, co jest na tym banerze. Jest Gogeta, oczywiście jest Gohan, jest Super Saiyan 3 Goku, którego potrzebuję i pewnie wezmę za coin, jak go codziennie dostanę. Gohan, STR, Gammy, Trunks, Future, Omega Carnival i pytanie, czy on będzie miał Ezę? Ale chyba nie. Zobaczymy. Może na part 3. Satan i Buu, okej.
Powinien być... Jest animacja Super Saiyan 4 Goku, okej. Więc mamy gwarantowanego feature'a. I kto to będzie? Jakiego Gogeta to super. Nie. Fake out to nie był? Dziwne. Ostatnia postać to pewnie będzie. O kurwa. A, Universe 2, okej. Fajnie jakby były bardziej relevant, ale no niestety nie są. Okej. Gohan, Pan. Pewnie z animacją z Bu nic nie daje. Znaczy była LRK, ale to nie była feature LRK. Dobra, mogę to chyba skipnąć. I ostatnią postacią jest Dodoria. Dobra. Trzeci summon i potem chyba idziemy na tikety. Pan i Bu. No, banner Gogety nie oddaje. <laughs> Już bardziej oddał tamten. Najgorzej, że jeszcze żadnego feature'a takiego nie dostałem. No właśnie. Teraz powinien być darmowy, tak. Vegeta sam, więc pewnie fuzja. Ziom, ha. Okej, jest animacja z Gogetą, <laughs> jeszcze mi się popsuło to. Pytanie, czy to jest gwarant? Znaczy, gwarant LR-ka, ale... Takie... Nie wiem, co tutaj gwarantuje postać. Na pewno wiem, że ten inny Summon Animation background i topo. Dobra. To idziemy chyba summonować na ticketach, na Gogecie. Tylko jedna postać. Mamy 44% szansy na tego Gogetę. W tym przypadku. No chyba, że jeszcze coś sprawdzę, ale nie. Mi się wydawało, że jeszcze coś było takiego. Tak, możemy robić tutaj parę summonów na tych banerach.
I możemy zrobić 5 summonów tutaj, 5 multi. I mieć więcej szans na zdobycie każdej z tych postaci. Albo zrobić jeden za 50 i mieć 44% szans na daną postać. Więc zrobimy sobie taki jeden i niech się dzieje, co będzie.
これでおしめだ。
Fuzja, okej. O! Są dwie inne animacje, okej. Czyli za tą drugą to... Dziękuję. 50 na 50, <laughs> znaczy 50 na 50, 44% wygrane. Tak naprawdę to jest ostateczne fuck it we ball, <laughs> jeżeli chodzi o ten banner. Jak chcemy tylko tą jedną postać, mamy 44% szansy i albo dostaniecie ją, albo nie. Więc part 2 jak dla mnie bardzo udane. Kopia do Vegito, kopia dla Broliego, a także Super Saiyan 4 Goku. Szkoda, że ten banner tutaj nie oddał więcej lerek, ale za to sobie zgarnę Super Saiyan 3 Goku za coiny. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało to. Jeszcze zobaczę, czy nie powinniśmy mieć już jakiegoś storu za skautery, bo mi się wydaje, że za skautery, jak robiliście od początku, powinien być otwarty, ale nie jest. To jest dziwne. Jeżeli wejdę sobie w Other, to nie. Treasure? Tak, Treasure powinno to być. Mamy równo 300 punktów, więc to jest dziwne, że nie mamy jeszcze sklepu za summon pointy. Okej, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało to. Mam nadzieję, że wasze summony również będą dobre. Trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć!